Siemanko, siemanko, witam was z tej strony FifaPlayaPL. Witam was w kolejnym odcinku, już chyba czwartym bodajże, yy, z naszej nowej serii na kanale yy, Bully Scholarship Edition. No i co, no wychodzimy ze szkoły, udajemy się na jakąś misję. Tylko tu już ciemno się robi, więc nie wiem, czy mamy gwiazdkę u siebie chyba w dormitorium tam. I jedną... O, zniknęła tamta. No ale dobra, no podejdziemy tutaj, bo mamy najbliżej. Mamy już po siódmej. Zobaczymy. Okej, wbijamy. O, jeszcze można wykonać. O to dobra, lecimy, żeby nie... Żeby nie było tak, że nie zdążymy.
Go on, Petey. Go cry to the teacher. Tell them I was nasty to you.
Shut up, Gary. You're such a jerk, man.
Oh, am I, Petey? Oh, you're so cutting. I'm really upset. Actually, I think I'm gonna go cry. Then I'd be just like you. Cry, little girl. Oh, look out. <laughs> Here comes Jimmy.
Just knock it off, Gary. You're out of line.
Oh, I'm sorry. I didn't realize I was hanging out in the girls' dorm. Silly me.
Shut up, man. You're boring.
Boring? I'm boring. You're none too interesting yourself, friend. <laughs> Look, I'm sorry, both of you.
Jaki typ w ogóle, nie?
I apologize, okay? I just get a little overexcited. Forgive me.
Forget it. It's cool.
Anyway, I've got a good idea for some fun. Let's go out and torment someone really helpless and unfortunate. That homeless guy. <laughs>
Bezdomny?
Come on.
O, no zobaczymy, co będzie. <laughs> Może być ciekawie, no ale...
You coming, little Petey? Come on, I'm sorry. I'll give you a kiss if that's what you want.
Shut up.
Then come on.
No i okej. Pójdziemy chyba do jakiegoś bezdomnego.
This is gonna be fun.
Harassing some old homeless guy?
Dobra, no to co mamy?
It is.
Lecimy do tego X-a.
Grateful you're not the victim for once.
Zobaczymy, gdzie to jest w ogóle.
Hey, Jimmy, tell me about this guy. Does he like to go in his own pants?
Tun, trun, tun, tun, trun, tun, tun, trun, tun. Okej, to gdzieś tu blisko powinno być. Przejdziemy sobie tędy, bo to jest skrót. Fuck, nie ten przycisk. Dobra, boom. No już jesteśmy blisko. Tak myślę. No. Autobusem chyba musimy przejść.
Czemu ta muzyczka gra, ej? Lol. Okej, cutscenka kolejna, więc zobaczymy. Co tym razem?
Where is this dirty old perv?
You know, you're not very nice, Gary.
And you're a loser, Petey. One of life's unfortunates.
Get out of here, you little scum!
Whoa, holy... <laughs> So I guess the rumors are true, Jimmy. Your dad does live on campus.
Scum!
You jerk!
Ow! Let's leave this guy to his welfare payments. Come on, let's get out of here.
Just get out of here, kid.
Why should I?
Because otherwise I'll kill you.
What's your problem?
<laughs> That's a long story. You got any liquor?
No, I'm fifteen.
Well, what about drugs?
No!
Then why shouldn't I kill you?
All right then, tough guy, kill me.
<laughs> You know what, kid? I like your style. You got guts. When I was on that ridge in Korea, watching my buddies get killed by friendly fire, I could have used somebody like you.
Yeah? Thanks.
But I bet you can't fight. You do me a favor, and I'll show you some real moves. Classified moves. Real special army stuff.
Cool.
Just get me a part for my radio, and I'll show you what the army taught me.
Wow.
What, like how to get shot by your own side?
Exactly.
Dobra, lecimy. Mamy mu dać jakieś radio czy coś, nie wiem. Dobra. To gdzieś tu w pobliżu.
Me last night again.
Hmm. O. Okej, wbijamy.
What do you got, hero?
Ciekawe, gdzie to będzie, bo już nie wiem. A, tutaj.
I'm just gonna collect this.
jeden na sześć, tak? Hmm. Dobra, żebym nie spadł, bo kurde. <laughs> Okej. Pierwsze mamy w takim razie.
She would have left you if you'd just given her a bike.
Ajajaj, chyba źle. Ale przejdziemy tędy. Zła droga. Tun, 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 tun. A, czyli tylko jedno. To dziwne, ale dobra.
Thanks, kid. You're one of the good ones.
No i okej, co teraz?
I learned this one from this crazy guy I served with. Yeah, okay, he was my brother.
Uuu.
You'd never have made it on the ridge.
Yeah, that's it.
Uppercut, a.
Now that's enough for now.
Czyli podbródkowy po prostu.
Don't forget to bring me a transistor when you come back.
A, czyli za każda takie radyjko ona z czegoś się nauczy, dobra.
I think we can call that a wrap.
Tu, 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 tu. O, ale wyrąbała. Dobra, my szybko lecimy. Mapka. Dobra. Szybko wracamy do pokoju. Bo kurczę. Już w pół do dziesiątej. Nie, w pół do dziewiątej jakoś. Tu, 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 tu. No i dobra, wbijamy. Lecimy spać. Albo wiecie?
Everyone thinks so cool, but they're obviously it's up to me.
Jeszcze przed tym. Da się zagrać? Da się. Haha. O Boże, kamuza. <laughs> Tylko jak tu się steruje. Wow. A, takie buty, dobra. Fajnie to wygląda nawet. Fajnie zrobili. O. Wrong way. <laughs> Ja, no nie. Exit, nie umiem w to grać. <laughs> Dobra, to my idziemy w kimę.
Utter gross out.
Albo wiecie, H P sobie zregeneruję. Nawet nie wiem ile mam, to sobie kupimy od razu. Okej, no i dobra, no to w tym odcinku to by było na tyle. Misję zrobiliśmy, jeszcze walniemy sobie. Eee... A, you cannot hold any... Dobra, okej, no to co, ja się przebieram. Eee, idziemy spać, tak więc jeszcze tylko sobie save'nę szybko. Save content. O, dopiero trzy procent ponad, dobra. No dobra, to to by było na tyle. Subuj, lajkuj, komentuj, widzimy się już niedługo w Fifie i w kolejnym odcinku Bulliego.